Czy lepiej sporządzić testament własnoręczny, czy w formie aktu notarialnego? Moc testamentu własnoręcznego i testamentu sporządzonego w formie aktu notarialnego jest taka sama. Rekomenduję jednak sporządzanie testamentu w formie aktu notarialnego, a to z dwóch powodów. Po pierwsze, notariusz na pewno nie popełni błędu. Notariusz jest profesjonalistą, na pewno sporządzi go prawidłowo. Natomiast testament sporządzony własnoręcznie może zawierać błędy, może w nim czegoś brakować i co gorsza, może to spowodować nieważność testamentu. Po drugie, będąc u notariusza, sporządzając testament w formie aktu notarialnego, możesz zażądać od notariusza, aby zarejestrował testament w N O R T, to znaczy w Notarialnym Rejestrze Testamentów. Korzyść z rejestracji jest ogromna, bowiem po twojej śmierci nie będzie wątpliwości, że sporządziłeś testament. Nie będzie problemów z odnalezieniem tego testamentu. W przypadku braku rejestracji zdarza się, i to nawet dość często, że spadkobiercy nie wiedzą o tym, że spadkodawca sporządził testament, no i co oczywiste, wiążą się z tym spore kłopoty. Czasami bywa nawet, że sąd wydaje postanowienie o dziedziczeniu ustawowym, a fakt, że istniał testament, wychodzi na jaw po paru latach. Dlatego reasumując, rekomenduję sporządzanie testamentu w formie aktu notarialnego oraz żądanie od notariusza, aby zarejestrował testament w notarialnym rejestrze testamentów. Na marginesie dodam, że jest to czynność nieodpłatna, a w związku z tym nie będziesz ponosił żadnych dodatkowych kosztów. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do kontaktu.